Nasza historia zaczyna się około 4,5 miliarda lat temu. Wyobraź sobie ogromny obłok gazu i pyłu, pozostałość po supernowej. Siła grawitacji zaczęła skupiać te materiały, tworząc młodą Ziemię. Wulkany wybuchały, wyrzucając lawę i gazy do burzliwej atmosfery. Niczym smok wawelski ziejący ogniem. Ziemia była gotującym się kotłem ognia i furii, niebezpiecznym i niegościnnym miejscem dla życia. Ale nawet w tym chaosie zasiewane były ziarna naszego przyszłego domu. Deszcz asteroid i komet bombardował młodą Ziemię. Te zderzenia dostarczyły wodę i inne substancje lotne. Pośród przemocy i chaosu Ziemia rozpoczęła swoją podróż. Od wirującego obłoku pyłu do rozżarzonej kuli nasza planeta nabierała kształtu. Gdy bombardowanie z kosmosu zaczęło ustępować, Ziemia zaczęła się ochładzać. Stopiona powierzchnia oddawała ciepło, a skorupa ziemska zaczynała się formować. Wulkany wciąż wybuchały, uwalniając gazy, które utworzyły pierwszą atmosferę Ziemi. Niczym smok wawelski ziejący ogniem, wraz z ochładzaniem zaczęła formować się woda. Ulewne deszcze, niczym biblijny potop, spadły na ziemię, tworząc pierwsze oceany. Te pierwsze oceany były gorące, kwaśne i pełne promieniowania ultrafioletowego. Prawdziwy kocioł czarownic. Ale to właśnie w tych wodach miał dokonać się cud życia. Wszystko było gotowe na pojawienie się życia. Jak na polskim weselu, niczego nie brakowało. Powstanie życia z materii nieożywionej to jedna z największych tajemnic nauki. Około 3,5 do 37 miliardów lat temu doszło do niezwykłej przemiany. Budulce życia połączyły się i zaczęły ze sobą oddziaływać w pierwotnej zupie. Pod wpływem błyskawic, ciepła wulkanicznego i promieniowania ultrafioletowego ze Słońca te elementy utworzyły złożone cząsteczki organiczne. Przez miliony lat te cząsteczki łączyły się, rozpadały i ponownie łączyły. Jedna cząsteczka uzyskała zdolność do replikacji. Kluczowy moment zwrotny. Ta samoreplikująca się cząsteczka stała się przodkiem całego życia na Ziemi. Dokładny proces to jedna z największych nierozwiązanych zagadek nauki. Jedna z najpopularniejszych teorii, hipoteza świata RNA, mówi, że na początku życia RNA był najważniejszą cząsteczką. RNA może przechowywać informację genetyczną i katalizować reakcje chemiczne. Wczesne formy życia mogły całkowicie polegać na RNA. Z biegiem czasu z RNA Wyewoluowało DNA, które przejęło rolę przechowywania informacji genetycznej. Białka przejęły główną rolę w katalizowaniu reakcji biochemicznych. Rybozymy, czyli cząsteczki RNA katalizujące reakcje, wspierają tę teorię. Hipoteza świata RNA oferuje przekonujące wyjaśnienie pochodzenia życia. Zrozumienie tajemnic świata RNA może dostarczyć nam cennych informacji na temat pochodzenia życia. Zwolennicy teorii metabolizm przede wszystkim uważają, że życie rozpoczęło się od serii reakcji chemicznych. Życie powstało z połączonych cykli chemicznych, tworząc prosty metabolizm. Wyobraźcie sobie coś jak pierwotną zupę, ale bardziej zorganizowaną, jak pradawna polska zupa z mnóstwem składników. Te cykle wytwarzały niezbędne elementy dla życia, jak cegły do budowy domu albo składniki pysznego sernika. Wyobraźcie sobie sieć reakcji chemicznych, gdzie każdy etap napędza kolejny, jak sprawnie działająca linia produkcyjna, niczym w fabryce pączków. Te cykle mogły z czasem ewoluować, tworząc złożone szlaki metaboliczne, jak rozbudowa małego domku do wielkiej willi albo pięknego dworku na wsi. Samoreplikujące się cząsteczki, takie jak RNA, dołączyły do tej sieci metabolicznej. To tak, jakby nasza linia produkcyjna zaczęła się sama kopiować, jak mięta pieprzowa rozrastająca się w ogrodzie. Kominy hydrotermalne i gorące źródła wulkaniczne potwierdzają tę teorię. Pomyślcie o geotermalnych źródłach na Islandii jako przykładzie takiego środowiska. Te środowiska tworzą gradienty chemiczne, które mogły zapoczątkować pierwsze reakcje metaboliczne, jak bateria, która wszystko uruchamia, albo zakwas na żurek. To, co widzicie, to ostatni uniwersalny wspólny przodek, czyli LUCA. To właśnie tutaj zaczyna się drzewo życia na Ziemi. LUCA istniał 4 miliardy 20 milionów lat temu. Pomyślcie tylko. Od maleńkiej bakterii do ogromnych drzew, wy i ja, każdy organizm jest powiązany z tym jednym małym przodkiem. Luka prawdopodobnie miał błonę komórkową, materiał genetyczny i złożony metabolizm, jak mała fabryka. Jak naukowcy odkryli istnienie Luka? Niczym detektywi, szukając dowodów, szukali podobieństw we wszystkich organizmach. Porównując sekwencje genetyczne i procesy biologiczne, znaleźli specyficzne geny i białka, które są jak wspólna instrukcja obsługi dla wszystkich organizmów. Te podobieństwa wskazują na jednego przodka, od którego pochodzi cała ta różnorodność, którą dziś widzimy. Luca przypomina nam, że wszystkie organizmy są ze sobą powiązane jak gałęzie jednego drzewa. Ta więź łączy nas z początkiem życia.
Po LUCA przez miliardy lat życie na Ziemi składało się wyłącznie z organizmów jednokomórkowych. Te mikroskopijne organizmy były pionierami, kładąc podwaliny pod całe przyszłe życie. Pomyślcie tylko, co te maluchy osiągnęły. Zmieniły atmosferę, ukształtowały oceany. Prawdziwi bohaterowie swoich czasów, niczym Robert Lewandowski biologii. Ewolucja fotosyntezy dała organizmom sposób na przekształcanie światła słonecznego w pokarm. Niesamowite rozwiązanie, prawda? Jak gol Roberta Lewandowskiego w meczu z Realem Madryt. Fotosynteza uwolniła tlen, zmieniając ziemską atmosferę. Można powiedzieć, że stworzyły powietrze, którym oddychamy. Każdy nasz oddech to ich zasługa, jak ochrona środowiska dzięki działaniom Macieja Stuhra. Organizmy oddychające tlenem rozkwitały, torując drogę dla bardziej złożonego życia. Jak to mówią, ziarnko do ziarnka, a zbierze się miarka. Tak jak budowano Pałac Kultury i Nauki. Konkurencja, drapieżnictwo i symbioza kształtowały wczesne życie. Walka o przetrwanie, jak gra w finale Mistrzostw Świata, organizmy jednokomórkowe stworzyły dynamiczną biosferę. W kropli wody cały świat, jak różnorodność kulturowa Polski. Pochodzenie LUCA, ostatniego uniwersalnego wspólnego przodka, pozostaje do dziś tajemnicą. Mógł powstać z prostej cząsteczki, takiej jak RNA, zdolnej do samoreplikacji. W miarę jak ta cząsteczka się replikowała i mutowała, rozwijała nowe cechy. Z biegiem czasu korzystne cechy się upowszechniały, prowadząc do powstania bardziej złożonych organizmów. Inna teoria głosi, że LUCA powstał z cząsteczek oddziałujących ze sobą wewnątrz prostej błony. Te protokomórki ewoluowały w bardziej złożone struktury, torując drogę dla LUCA. Pojawienie się LUCA zapoczątkowało rozwój życia komórkowego, czyli bardziej złożonych form życia. Jego ślad jest obecny w DNA każdego żywego organizmu. Przez miliardy lat życie na Ziemi istniało wyłącznie w oceanach. Około 541 milionów lat temu nastąpiła eksplozja kambryjska. Nastąpił niesamowity rozkwit różnorodności życia. Pojawiły się zwierzęta z twardymi skorupami, oczami i kończynami. Wzrost poziomu tlenu i pojawienie się drapieżników dodatkowo sprzyjały rozwojowi różnorodności życia. Eksplozja kambryjska ukształtowała podstawowe plany budowy ciała większości głównych grup zwierząt. To był czas niesamowitej kreatywności i innowacji. Dziedzictwo eksplozji kambryjskiej widzimy w różnorodności zwierząt, które żyją dzisiaj.
Przez miliardy lat Ziemia była suchą i jałową pustynią, niczym błędne skały w Karkonoszach, tylko na skalę globalną. Rośliny ewoluowały, aby przetrwać poza wodą. Około 500 milionów lat temu pojawiły się pierwsze rośliny lądowe. Te wczesne rośliny były proste, bez naczyń jak mech. Prawdziwe pionierki, jak nasi przodkowie osadnicy. Rosły w wilgotnych miejscach, blisko źródeł wody, tak jak mchy nad brzegiem Wisły. W miarę jak rośliny rozprzestrzeniały się po lądzie, zmieniały środowisko. Zupełnie jak kiedyś puszcza pokrywała większość Polski. Grzyby i owady podążały za nimi, tworząc symbiotyczne relacje, niczym nierozłączna para, jak prawdziwek i borowik. Ekspansja roślin na lądzie doprowadziła do powstania bogatej różnorodności ekosystemów lądowych, które widzimy dzisiaj, od Puszczy Białowieskiej po Tatrzański Park Narodowy. Pod koniec ery paleozoicznej gady stały się dominującą formą życia na Ziemi. Era mezozoiczna, era gadów, to właśnie wtedy dinozaury powstały i rządziły. Dinozaury były niezwykle zróżnicowane pod względem rozmiarów, kształtów i adaptacji. Niczym nasi polscy bohaterowie, od husarii po kosynierów, każdy miał swoją rolę. Niektóre były dzikimi drapieżnikami, inne spokojnymi roślinożercami. Jak wilk i zając, albo żubr i ryś w naszych polskich lasach. Ich skamieniałe ślady wskazują, że zamieszkiwały różnorodne środowiska. Tak jak ślady stóp na piaszczystych plażach Bałtyku. Era dinozaurów to czas zmian i ewolucji. Pomyślcie o przemianach polskiego krajobrazu na przestrzeni wieków. Kontynenty się przesuwały, klimat zmieniał, a nowe gatunki ewoluowały. Zupełnie jak zmieniające się granice Polski na mapie Europy. Dinozaury prosperowały, stając się jednymi z najbardziej udanych zwierząt lądowych w historii Ziemi. Prawdziwi królowie prehistorii, niczym nasi królowie z dynastii Piastów. Panowanie dinozaurów, bez względu na to, jak długie i bujne, nie miało trwać wiecznie. 66 milionów lat temu katastrofalne wydarzenie zakończyło erę mezozoiczną, unicestwiając około 76% gatunków roślin i zwierząt na Ziemi, w tym dinozaury. Przyczyną była ogromna asteroida o średnicy około 10 km, która uderzyła w Ziemię w miejscu, gdzie dziś znajduje się Meksyk, na półwyspie Jukatan. To uderzenie, znane jako Impact Chicxulub, spowodowało niewyobrażalne zniszczenia.
Trzęsienia ziemi, tsunami i pożary lasów rozprzestrzeniły się po całym świecie. Wyobraźcie sobie prawdziwy koniec świata, jak z filmów. Uderzenie wyrzuciło do atmosfery ogromne ilości pyłu i gruzu, zasłaniając słońce i powodując globalne ochłodzenie, które trwało przez wiele lat. Wyobraźcie sobie mrozy, jak w Zakopanem, ale na całym świecie. Ekstynkcja KP, jak ją nazywamy, była punktem zwrotnym w historii życia na Ziemi. Zakończyła erę gadów i utorowała drogę do rozwoju ssaków, a ostatecznie również nas. Zniknięcie dinozaurów, choć tragiczne, stworzyło niszę ekologiczną, która pozwoliła innym organizmom rozwijać się i ewoluować, kontynuując w ten sposób historię ewolucji. Wyginięcie kredowo-paleogeńskie, innymi słowy, początek wielkich zmian i nowych możliwości. Bez dinozaurów scena była gotowa na nowych aktorów, ale świat, do którego wkroczyły, był zupełnie inny niż ten zielony raj sprzed katastrofy. Przed upadkiem asteroidy życie kwitło, teraz wszystko się zmieniło, niczym potop szwedzki. Niebo było zasnute pyłem i gruzem, słońce schowane za grubą warstwą chmur, a świat pogrążony w ciemności i chłodzie. Krótko mówiąc, niczym po wojnie. Totalna katastrofa. Bez słońca rośliny więdły i umierały. Łańcuchy pokarmowe dinozaurów się załamały. Cały świat walczył o przetrwanie, jak w czasie Powstania Warszawskiego. Ale nawet pośród takiego zniszczenia życie znalazło sposób, niczym chwasty przez asfalt. Pod ziemią, w norach i szczelinach małe stworzenia przetrwały kataklizm. Ci, którzy przeżyli, to głównie małe ssaki, gady i płazy, które miały pewne cechy pozwalające im przetrwać. Były małe i miały powolny metabolizm, co oznaczało, że potrzebowały mniej jedzenia. Wiele z nich było nocnych, czyli aktywnych po zmroku, co chroniło je przed upałem dnia. Jak to mówią, co ma wisieć, nie utonie. I były elastyczne, to znaczy potrafiły przystosować się do różnych środowisk i różnych źródeł pożywienia. Gdy kurz opadł, a słońce przebiło się przez chmury, ci, którzy przetrwali K-Pig Extinction, znaleźli się w zmienionym świecie. Dinozaury, dawni władcy ziemi, zniknęły. Niczym husaria pod Wiedniem, lasy, niegdyś pełne gigantycznych gadów, teraz były ciche, porośnięte paprociami i innymi szybko rosnącymi roślinami, jak Puszcza Białowieska po wichurze. Zniknięcie dinozaurów pozostawiło ogromną lukę w przyrodzie, lukę, którą szybko wypełniły ocalałe stworzenia. Prawdziwy cud nad Wisłą dla ewolucji. Szczególnie ssaki były gotowe wykorzystać tę okazję.
Jak to mówią, natura nie znosi próżni, a Polak potrafi. Były endotermami, co oznacza, że mogły utrzymać stałą temperaturę ciała nawet w zmieniających się warunkach, jakby miały wbudowany mały piecyk, niczym górale w mroźną zimę. Wykształciły zróżnicowane uzębienie, co pozwalało im jeść różnorodne pokarmy, zupełnie inaczej niż dinozaury, których zęby to była głównie ozdoba. Jak u niektórych polityków. Rodziły młode i karmiły je mlekiem, co zwiększało szanse przeżycia potomstwa. Prawdziwa matczyna troska, jak u naszych babć. Te cechy, które wcześniej były tłumione przez dominację dinozaurów, teraz dawały ssakom ogromną przewagę w świecie bez gadów. Jak szara eminencja w końcu na świeczniku. Szybko rozprzestrzeniły się po całym świecie, ewoluując w różnorodne formy, od małych kretów po ogromne wieloryby. Jak grzyby po deszczu, dla każdego coś miłego. Ta era kenozoiczna, która rozpoczęła się 66 milionów lat temu i trwa do dziś, jest często nazywana erą ssaków. W tym czasie ssaki rozkwitały, różnicując się w oszałamiającą gamę form. Zapełniły one nisze ekologiczne pozostawione przez dinozaury. W oceanach wieloryby i delfiny wyewoluowały z ssaków lądowych, ich kończyny przekształciły się w płetwy, a ciała przystosowały do życia w wodzie. Niczym syreny z baśni, ale prawdziwe i majestatyczne. Nietoperze, niczym skrzydlate husaria nocy, podbiły niebo, rozwijając skrzydła z wydłużonych palców i opanowując echolokację, aby nawigować i polować w ciemności. Na lądzie ssaki rozwijały się w różnorodnych kształtach i rozmiarach z niezliczonymi adaptacjami. Prawdziwy zwierzyniec, niczym z obrazów Kossaka. Roślinożercy, jak konie i jelenie, wykształciły długie nogi i złożone układy trawienne, aby efektywnie pozyskiwać składniki odżywcze z twardej roślinności. Szybkie, jak konie husarskie, zwinne jak sarny w puszczy. Drapieżniki, takie jak lwy i tygrysy, doskonaliły swoje zmysły i umiejętności łowieckie, by przetrwać. Niczym smok wawelski, ale w rzeczywistości, a nie legendzie. Naczelne grupa ssaków, obejmująca małpy, małpiatki i ludzi, również przeżywały rozkwit w erze kenozoicznej. Wykształciły chwytne dłonie i stopy, stereoskopowy wzrok i duże mózgi. Adaptacje, które pozwoliły im prosperować w złożonym środowisku leśnym, zręczne jak małpy w warszawskim zoo.
W erze kenozoicznej spośród wielu ssaków jedna linia rodowa ostatecznie doprowadziła do powstania naszego własnego gatunku – ludzi. Prymaty ze swoimi chwytnymi dłońmi, bystrym wzrokiem i dużym mózgiem przygotowały grunt pod ewolucję człowieka. Wczesne prymaty były małymi stworzeniami żyjącymi na drzewach w Afryce i Azji, trochę jak małpki pazurkowce. Przez miliony lat ewoluowały, adaptując się do życia na drzewach niczym kapucynki. Ich chwytne dłonie i stopy pozwalały im z łatwością poruszać się po gałęziach jak leniwce, ale znacznie zwinniej. Widzenie stereoskopowe dawało im poczucie głębi, umożliwiając skakanie między gałęziami, podobnie jak tamaryny. Ich duże mózgi pozwalały im używać narzędzi i uczyć się tak jak szympansy. Wraz ze zmianami klimatu niektóre prymaty przystosowały się do życia na ziemi, na przykład na afrykańskiej sawannie. Pierwsze hominidy musiały stawić czoła nowym wyzwaniom na równinach, jak na przykład na dawnym Cerrado. To przejście przyspieszyło ewolucyjne zmiany u hominidów, jak chodzenie boso po ziemi. Chodzenie na dwóch nogach uwolniło im ręce do noszenia narzędzi, jedzenia i dzieci, jak matka niosąca dziecko na rękach. Większe mózgi i złożone struktury społeczne umożliwiły współpracę, jak wspólne budowanie domu. To utorowało drogę dla Homo sapiens do zmiany świata, tak jak budowa Brazylii pośród dżungli. Gdy sawanny Afryki rozciągały się pod zmiennym niebem, rozpoczął się nowy rozdział w długiej historii Ziemi. Z hominidów, które stąpały po ziemi, wyłonił się Homo sapiens. Nosimy w sobie dziedzictwo miliardów lat ewolucji. Niczym gwiezdny pył jesteśmy częścią czegoś większego. Nasi przodkowie byli ciekawi świata, pomysłowi i związani ze sobą więzami wspólnoty, niczym nasi pradziadowie zbierający się na wspólne pogawędki. Tworzyli narzędzia, ujarzmili ogień i tworzyli sztukę, tak jak legendarny Swaróg, który według słowiańskich mitów podarował ludziom ogień. Język pozwolił im dzielić się wiedzą i opowiadać historie niczym gawędziarze przy ognisku snujący legendy o smoku wawelskim. Pojawienie się Homo sapiens było przełomowym momentem w historii Ziemi. Zmienialiśmy otaczające nas środowisko, aby zaspokoić nasze potrzeby. Budowaliśmy schronienia, tak jak nasi przodkowie wznosili osady obronne. Nasza wędrówka zaprowadziła nas do najdalszych zakątków świata. Nasza historia nie jest linią prostą. To droga pełna zakrętów, jak Wisła wijąca się przez polskie krainy. W rozwoju ludzkości splata się geniusz i okrucieństwo. Od husarii po powstania nasza historia to ciągła walka. Potrafimy tworzyć i niszczyć. Jesteśmy zdolni do wielkich czynów, ale i do strasznych błędów.
Od naszych skromnych początków w Afryce ludzkość rozprzestrzeniła się po całym świecie, ucząc się żyć w różnorodnych środowiskach, tworząc różnorodne kultury i języki. Budowaliśmy miasta, szlaki handlowe, tworzyliśmy sztukę, muzykę i literaturę, które odzwierciedlają nasze marzenia, lęki i nadzieje. Toczyliśmy wojny, wyczerpywaliśmy zasoby naturalne i wyrządzaliśmy ogromne szkody środowisku. Nasza zdolność do innowacji i postępu ma swoją cenę, przypominając nam, że nasze działania mają wpływ na nas samych i na naszą planetę. Stojąc na progu niepewnej przyszłości, musimy pamiętać o naszym miejscu na tym świecie. Nie jesteśmy oddzieleni od natury, ale jesteśmy jej częścią, połączeni z wszystkimi żywymi istotami w skomplikowanej sieci życia, tkanej przez miliardy lat. Długa podróż ewolucji Ziemi jeszcze się nie skończyła. Nasza planeta zmienia się i ewoluuje, kształtowana zarówno przez siły natury, jak i działalność człowieka. Decyzje, które podejmujemy dzisiaj, kształtują naszą przyszłość i dziedzictwo, które pozostawimy przyszłym pokoleniom. Starajmy się być godnymi spadkobiercami tej niezwykłej planety, wykorzystując naszą inteligencję, współczucie i kreatywność do budowania przyszłości, w której całe życie może prosperować. Ponieważ nie jesteśmy tylko rezultatem miliardów lat ewolucji, jesteśmy strażnikami jej przyszłości. Dziękujemy za uwagę. Subskrybujcie nasz kanał, aby nas wspierać. Pokój i miłość dla